W Bolesławieckim Muzeum Ceramiki zaprezentowano wystawę Bolesławiecka ceramika artystyczna w osiemnastym i dziewiętnastym wieku, wybrane typy dekoracji w zbiorach polskich, czeskich i niemieckich.
Ta wystawa jest kolejną z cyklu wystaw prezentujących poszczególne wybrane dzieje ceramiki bolesławieckiej. Tutaj postanowiliśmy pokazać przekrój ceramiki, tej najbardziej dekoracyjnej, najbardziej ozdobnej.
Na ekspozycji zaprezentowano kilkaset eksponatów, co pokazało różnorodność form i bogactwa motywów dekoracyjnych ceramiki osiemnasto- i dziewiętnastowiecznej. Pierwszą grupę stanowiły naczynia zdobione ukośnym żeberkowaniem, drugą wyroby dekorowane plastycznymi nakładkami o różnych formach i motywach zdobniczych. Pokazano też unikatowe naczynia zdobione dekoracją malarską.
Na wystawie prezentowany jest także w szerokim zakresie zbiór unikatowych prac z warsztatu Johanna Gottlieba Altmana. Altman, którego warsztat czynny był w drugiej ćwierci dziewiętnastego wieku, zrewolucjonizował i sposób wytwarzania, i sposób dekorowania ceramiki bolesławieckiej.
Wykonywane przez niego produkty określano mianem kamionki szlachetnej. Charakteryzują się one niezwykłą delikatnością, elegancką formą oraz wyrafinowanym zdobieniem.
Naczynia wykonywane w jego warsztacie wykonywane były z białej glinki, co było wówczas nowatorskie na bolesławieckim rynku, i zdobiono je nakładkami z motywami antycznymi. Prace z tego warsztatu były prezentowane na licznych wystawach, w tym między innymi na wystawie w Berlinie i na światowej wystawie w Londynie, gdzie zdobywały nagrody i wyróżnienia.
Wystawa ta to jeden z największych i najważniejszych projektów poświęconych ceramice w ostatnim czasie zrealizowanych przez pracowników Muzeum Ceramiki.
Na tej wystawie prezentowane jest w sumie kilkaset eksponatów pochodzących ze zbiorów i muzealnych, i kolekcji prywatnych z Polski, z Czech i z Niemiec.
Pamiątką po wystawie jest publikacja zawierająca katalog oraz teksty naukowe dotyczące artystycznej ceramiki bolesławieckiej z osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Wystawa oraz publikacja zostały przygotowane przez Muzeum Ceramiki w Bolesławcu we współpracy z Karkonoskim Muzeum we Vrchlabí w ramach projektu Via Fabrilis – Szlak Tradycji Rzemieślniczych dwa, współfinansowanego przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Programu Operacyjnego Współpracy Transgranicznej Republika Czeska Rzeczpospolita Polska dwa tysiące siedem dwa tysiące trzynaście.